Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm.pl. Jak widzicie, wróciła kurtka zimowa, a to znaczy, że <clears throat> niechybnie idzie zima. Jeszcze do niedawna było 28, 29 <laughs> stopni. Dzisiaj i wczoraj chyba 11 albo 12 maksymalnie. Po prostu coś strasznego. Od razu idę, bo widzę, że tutaj mi się jakieś juki przewróciły, które będę sadził, zdaje się, w tym tygodniu. No tak, nie ma kiedy sadzić, to będę sadził na jesień. Taki krótki filmik chciałem nagrać, ponieważ dużo osób rezerwuje palmy już sobie na wiosnę, za co bardzo dziękuję. Cieszę się, że razem zapalmiamy Polskę i pojawiają się w związku z tym różne pytania od ludzi, którzy są świeżi w temacie, tak? <clears throat> Mimo że filmów w danym temacie dużo nakręcam, ale ja wiem, że jak jest dużo filmów, to często jest ciężko to przesiać, gdzie odnaleźć ten właściwy. Padają pytania takie. Teraz o takim pytaniu chciałem powiedzieć. Czy palmę mrozoodporną mogę zimą trzymać na balkonie lub tarasie? Myślę, że był już taki film, ale nagrywam jeszcze raz. Może co jakiś czas po prostu coś trzeba nagrać, żeby taki film gdzieś tam ciągle się przewijał. Otóż odpowiedź brzmi nie, nie można. Pytacie, no ale jak to? Przecież ostatnio zimy nie są takie srogie i może na przykład nie będzie jakoś bardzo zimno, ale palma jest w pełni mrozoodporna, w pełni znaczy do takiej wartości, jaką gdzieś ma podaną, nie że ona <laughs> może sobie żyć w naszym klimacie bez żadnych zabezpieczeń, jest w pełni mrozoodporna, mówimy, jeżeli rośnie w gruncie. Dlaczego w donicy nie? Ano dlatego w donicy nie, że mogą przemarznąć jej korzenie, a korzenie w palmach są bardzo, bardzo wrażliwe. Co miałem przykład na swoim, na przykład daktylowcu, którego wiele, wiele lat temu posadziłem, bardzo ładna, duża roślina i on był posadzony w gruncie, tak? No i przyszła zima, w której przez tydzień było chyba poniżej minus 20 stopni, minus 25 chyba maksymalnie. On był zawinięty włókniną, miał oczywiście kabel i kiedy ja go rozwinąłem na wiosnę, wyglądał naprawdę dobrze. Byłem zadowolony, uśmiechnięty. Wydawało mi się, że pomimo takiej srogiej zimy udało mi się fajnie daktylowca przetrzymać. Okazało się, że nie, że mi się nie udało, dlatego że nie były grzane korzenie, o czym wcześniej nikomu nie mówiłem, bo po prostu o tym nie wiedziałem. Wszystko nabywam z doświadczeniem swoim własnym.
I od tamtej pory, sprzedając daktylowce, mówię wszystkim, że trzeba akurat tu grzać korzenie. Korzenie daktylowca są na przykład bardzo wrażliwe i z nich zimą zrobiła się taka miazga, taka ciapka. I kiedy wyszło słoneczko, kiedy roślina chciała sobie pobierać już wodę, żeby móc normalnie sobie żyć, okazało się, że nie ma czym pobierać. To tak jakby człowiekowi wyciąć żołądek i po prostu umarła, liść po liściu odpadał. Trachycarpus stał obok, nie miał dogrzewanych korzeni i miał się bardzo dobrze. Ale po co to opowiadam? Po to, że to i tak było w gruncie, tak? To zobaczcie, jakie w gruncie też daktylowiec ma wrażliwe korzenie. W Trachycarpus na przykład wytrzymują jego korzenie około minus 6 stopni, tak? Więc jeżeli będzie stał w doniczce, to bardzo szybko to minus 6 stopni może mu te korzenie zamordować. W gruncie tego nie ma, dlatego że sama ziemia z siebie wydaje jakieś ciepło. Nawet jeżeli jest <clears throat> dłuższa jakaś zmarzlina, to zawsze, zawsze w gruncie lepiej to jest. Odnośnie tego, czy dawać termostat, co ja gadam, czy dawać, jak się nazywa to białe, styropian do sadzenia w korzenie, to nagrałem osobny film, jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć, to po prostu sobie wyszukać styropian w korzeniach palmy. Nie będę się o tym powtarzał. Dlatego nie trzymamy zimą roślin ani na balkonie, ani na tarasie. Zatem pytanie brzmi dalsze tych ludzi, którzy chcą rezerwować. Czy mam je na zimę wnieść do domu? Nie! One nie nadają się zimą do domu, dlatego że w domu zimą jest po prostu za ciepło. Trachycarpusy w ogóle nienawidzą pomieszczeń i kompletnie się do tego nie nadają. Już prędzej daktylowiec, Waszyngtonia, tak, Trachycarpus nie. Mówię tu o trachycarpusie, dlatego że najwięcej jednak osób sobie chce zakupić trachycarpusa. Kolejne pytanie wtedy jest, czy mogę jakoś ją zabezpieczyć na zimę na tym tarasie? Oczywiście wszystko można, ale jest to bardzo trudne. Tak jak mówiłem, znaczy oczywiście można zbudować jakąś podstawkę ze styropianu, tam dać kabel, na to dać doniczkę, wszystko można, ale jest to oczywiście dużo, dużo trudniejsze, dlatego że mróz bardzo szybko działa na taką małą powierzchnię, jaką jest powierzchnia doniczki. W gruncie zupełnie inaczej to wygląda. Czasem jak jest mega zimno, wystarczy rzucić trochę kabla luźnego na ziemię. Nawet czy tam obsypujemy igliwiem, obsypujemy liśćmi. Ten grunt wtedy tak mocno nie przemarza, bo tak jak mówiłem, ziemia sama z siebie trochę oddaje ciepła. Dlatego Popytam też tych ludzi, ale dlaczego nie chcecie, bo jeżeli ktoś ma tara, bo jeżeli ktoś ma zwykły balkon, wiadomo, to jest zapewne osoba mieszkająca gdzieś w bloku lub kamienicy, ale taras duży to są osoby, które mają domy. Pytam się często, czemu nie chcesz jej posadzić do gruntu? Posadź się koło tarasu, czy nie wiem, gdzieś w jakimś innym miejscu, tak? Osoba <laughs> mówi z reguły, że boi się, po prostu się boi, że ta palma się zmarnuje. Mam wtedy naprawdę prosty patent na pokonanie strachu. Kup sobie palmę, powiedzmy 1,50 m, całą, bez doniczki, w kop. Nie jest to jakiś kosmiczny koszt w wypadku trachycarpusa. I spróbuj ją przetrzymać zimą. Worek, włóknina, kabel na taką dużą palmę. Nie jest to drogie. Osoba nawet zupełnie niewprawiona jest w stanie zrobić to w 20 minut, taką palmę owinąć, żeby wszystko było dobrze. I sprawdź. Po prostu sprawdź i wtedy przestaniesz się bać. Trzeba też oczywiście uważać na ludzi, którzy sprzedając oszukują. Mam ostatnio takiego pana, który mieszka na Mazurach i chce, żebym mu pomógł dobrać <clears throat> cały sprzęt do ogrzania jego palm. Jego w dodatku jakiś znajomy sprzedał mu palmy, trachycarpusy, butie, nie pamiętam co tam jeszcze było, i powiedział mu, że te rośliny są w pełni w Polsce mrozoodporne, tak? Nawet na Mazurach, wszędzie. No i cóż, tylko cudem te rośliny przeżyły, dlatego że nie było w tym roku zimy nawet na Mazurach. Wyobrażacie sobie, jak można kogoś ściemnić i to w dodatku nawet swojego znajomego. Po prostu cud, że nie było zimy, bo tak z palm nie byłoby co zbierać, a tak po prostu coś powypuszczały. No i ten pan teraz już wie, jak to wygląda i prosi, żeby to wszystko jakoś dobrać. Będzie budował domki z poliwęglanu, bo powiedziałem mu, jak wygląda sytuacja na Mazurach. No i rzeczywiście się zastanowił i takie coś będzie robił. Dlatego pamiętajcie, bądźcie czujni. I kolejna rzecz, ponieważ jest zima, idzie, znaczy się zima, pamiętajcie, żeby sobie kupić cały sprzęt do zabezpieczeń zimowych, czyli termostat, kabel, worek, włókninę, stację, która to wszystko będzie monitorować. Może jeszcze raz nagram jakiś film o tym, taki krótki, co do czego jest potrzebne, żebyście wiedzieli, jak to robić. Ostatnio zrobił się duży problem na przykład z wężami świetlnymi, dlatego że w tym roku ze względu na pandemię nie było wysyłek z Chin a oczywiście te <laughs> wszystkie rzeczy, w większości węże czy coś pochodzą z Chin i nie było ich za dużo na stanie. U jednego pana, u którego zawsze brałem, to się skończyło, ale dokupił dla mnie gdzieś od kogoś w Polsce trochę. Nie jest tych węży dużo, więc jeżeli ktoś potrzebuje, to bardzo proszę, zgłaszajcie jak najszybciej, bo po prostu kto pierwszy, ten lepszy może nie być, nie z jakiejś mojej złej woli, tylko dlatego, że po prostu się skończyły.
To by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na temat odnośnie roślin w donicach, na tarasie lub balkonie. Zdecydowanie nie polecam. Jeżeli ktoś się uprze, rzeczywiście może próbować taką palmę w donicy gdzieś tam sobie dogrzewać. Mieszkanie odpada, co najwyżej jakieś bardzo chłodne pomieszczenie, ale tak jak mówię, trachykarpusy generalnie nie lubią pomieszczeń. Tak z własnego doświadczenia powiem odnośnie moich różnych klientów, że ci, co próbowali trzymać w pomieszczeniach, to tak 80% do 20%, że 20% się udało je dobrze przezimować, a 80% niestety rośliny wyglądają na zimę, po zimie, na wiosnę bardzo, bardzo kiepsko po wyciąganiu z takich pomieszczeń. Dlatego palmy do gruntu, nie bać się, tak jak mówię, kupić sobie nawet jakąś małą palmę za niewielkie pieniądze, spróbować ją na początek przezimować, jeżeli się boisz wydać jakieś duże pieniądze gdzieś tam do swojego ogrodu. Spróbuj, przekonaj się sam, przekonaj się sama, bo to jest po prostu najlepsze rozwiązanie, żeby na własnej skórze wiedzieć, jak to jest, a przy okazji zaznacz tego takiego smaczku, jaka to jest frajda zimą, takiej walki z żywiołem, kiedy na przykład ludzie mówią, ojej, już -1, niby wiedzą, że kupują palmy mrozoodporne, niby trachykarpus do -12, ale już pierwsze mrozy już do mnie dzwonią, jak to jest, co to w ogóle, już aj, palmy mają liście zeszronione, jakie to dziwne, no i tak się tym jarają, bo to jest po prostu niezła frajda. Wszystkie liście u roślin opadają z drzew, a na naszych kochanych trachykarpuskach liście są cały rok. Co jeszcze chciałem powiedzieć, tak mi się teraz przypomniało, dla osób, które jednak trzymają w doniczkach, a później będą chować, pamiętajcie, że na przykład trachykarpusa nie trzymać w doniczce do temperatury mniejszej jak -4, -5 stopni. Oczywiście przy założeniu, że to jest tylko spadek w nocy, a w dzień ona wędruje, ta temperatura do góry, gdyby permanentnie miał utrzymywać się mróz -4, -5 stopni. Oczywiście natychmiast zabieramy. A skąd to wiemy? Po prostu śledzimy prognozy pogody w miarę. Ja śledzę ICM, który jest bardzo dokładny, na 48 godzin do przodu i tego się trzymajmy. Życzę Wam wspaniałego dnia. Dziękuję, że zapalmiacie ze mną Polskę. I jeżeli macie jakieś pomysły, jaki film jeszcze dla Was nagrać, to po prostu dawajcie, jeżeli ktoś czegoś nie wie, w komentarzu pod spodem, a ja postaram się to zrobić według, oczywiście jeżeli będę wiedział, jeżeli nie, to się spróbuję dowiedzieć. Życzę Wam wspaniałego dnia, trzymajcie się, cześć!